Ostatni wtorek w tym prywatnym pokoju spotkań zmienił wszystko. Leszek Balcerowicz, znany polski ekonomista i polityk, człowiek, który przez dekady kształtował polski krajobraz gospodarczy, myślał, że może zastraszyć posłankę Joannę Krupę groźbami i presją instytucjonalną. Krzyczał na nią przez 30 minut, żądając, by podporządkowała się jego programowi gospodarczemu. Ale kiedy Krupa wstała i odpowiedziała, Balcerowicz zamilkł. To, co powiedziała, zszokowało nie tylko każdego potężnego magnata w tym pokoju, ale być może właśnie uratowało polską demokrację. Zanim przejdziemy do tej niesamowitej historii, zostaw komentarz, mówiąc nam, skąd oglądasz. I nie zapomnij nacisnąć przycisku subskrypcji, aby nigdy nie przegapić tych szokujących politycznych rewelacji, o których media głównego nurtu ci nie powiedzą. Spotkanie miało być tajne. Ukryci w luksusowym penthouse'ie z widokiem na Warszawę, niektórzy z najpotężniejszych ludzi w Polsce zebrali się na to, co nazwali szczytem wizji gospodarczej. Ale to, co wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami, było dalekie od demokracji. To była próba potężnej elity, by kupić i kontrolować wybranego przedstawiciela narodu polskiego. I po raz pierwszy od dekad jeden z nich powiedział nie. Aby zrozumieć, dlaczego ta konfrontacja była tak wybuchowa, musisz wiedzieć dokładnie, kto był w tym pokoju i co było stawką dla przyszłości Polski. Joanna Krupa reprezentuje okręg wyborczy w Warszawie, mandat, który zdobyła, obiecując walczyć o zwykłe rodziny i opowiadać się za sprawiedliwością społeczną i środowiskową przeciwko wpływom potężnych interesów gospodarczych. W wieku 45 lat jest znaną postacią publiczną, modelką i zapaloną aktywistką na rzecz praw zwierząt, która wykorzystała swoją widoczność do bezpośredniego połączenia się z troskami zwykłych Polaków. Wychowała się w rodzinie robotniczej w Polsce, zanim w dzieciństwie przeniosła się do USA, wracając do korzeni, by walczyć o swój kraj. Co ważniejsze, nigdy nie bała się przeciwstawić establishmentowi, gdy próbowali uciszyć głos narodu. Po drugiej stronie pokoju siedział Leszek Balcerowicz, słynny polski ekonomista, którego wpływ na postkomunistyczną Polskę jest ogromny. Przez ponad 3 dekady Balcerowicz wykorzystywał swój autorytet intelektualny, sieć fundacji i powiązania instytucjonalne do kształtowania polityki gospodarczej, opowiadania się za konkretnymi reformami i forsowania swojej wizji tego, czym Polska powinna się stać. Za pośrednictwem swoich think tanków i ról doradczych wpłynął na miliardy złotych w decyzjach politycznych, próbując przekształcić polskie społeczeństwo. Nie tylko doradza politykom, oczekuje w zamian całkowitego przestrzegania swojej doktryny ekonomicznej. Ale Balcerowicz nie był tego dnia sam. Pokój był wypełniony innymi wpływowymi magnatami biznesowymi, Przedsiębiorcami technologicznymi i tytanami finansów, którzy wspólnie wydali setki milionów złotych na lobbowanie za swoimi konkretnymi programami gospodarczymi i na ostatnie wybory. Mieli dla Krupy prostą wiadomość. Graj z ich programem albo ponieś konsekwencje. Stawka nie mogła być wyższa. To nie byli tylko bogaci ludzie, którzy zgłaszali sugestie. Żądali, aby wybrana przedstawicielka porzuciła swoje obietnice wobec wyborców, którzy wysłali ją do Sejmu. Chcieli, aby wspierała ustawodawstwo, które przyniosłoby korzyści ich biznesom, sprzeciwiała się regulacjom, które ograniczyłyby ich siłę rynkową i milczała na temat ich wpływu na polską politykę. Nie spodziewali się, że Joanna Krupa przyszła na to spotkanie z własnym programem i zamierzała wywrócić cały ich świat do góry nogami. Spotkanie zaczęło się dość spokojnie. Balcerowicz w swoim charakterystycznym, eleganckim garniturze siedział na czele polerowanego mahoniowego stołu, otoczony przez najbogatszych i najbardziej wpływowych ludzi w Polsce. Okna penthouse'u oferowały oszałamiający widok na miasto poniżej, ale atmosfera w środku była napięta i biznesowa. Krupa została zaproszona pod pretekstem dyskusji politycznej na temat rozwoju gospodarczego w jej okręgu. Jako orędowniczka swoich wyborców miała uzasadniony interes w tym obszarze. Ale w ciągu kilku minut stało się jasne, że nie chodziło o politykę. Chodziło o kontrolę. Pierwszy znak ostrzegawczy pojawił się, gdy Balcerowicz zaczął mówić. Jego głos był miękki, ale rozkazujący, gdy zarysował to, co nazwał wzajemnymi interesami między okręgiem Krupy a jego inicjatywami gospodarczymi. Wspomniał o milionach złotych, które jego fundacje wydały na kampanie uświadamiające i analizy ekspertów. Mówił o programach gospodarczych, które pomógł wdrożyć w całym kraju, a potem przeszedł do sedna. Pani poseł Krupa, powiedział Balcerowicz, jego głos niosący ciężar jego historycznego wpływu. Zainwestowaliśmy dużo w zmianę kierunku tego kraju. Pani wybór był częścią tej inwestycji. Teraz nadszedł czas, aby spełniła pani nasze oczekiwania. Krupa siedziała cicho, ręce złożone na stole, gdy Balcerowicz kontynuował. Zarysował konkretny program legislacyjny, którego poparcia od niej oczekiwał. Ustawy, które dalej liberalizowałyby konkretne sektory, regulacje, które przyniosłyby korzyści inwestycjom jego finansowych sojuszników, polityki gospodarcze, które były zgodne z jego wizją przyszłości Polski. Nie prosimy o pani opinię, powiedział inny magnat przy stole, potentat technologiczny, którego platformy były oskarżane o tłumienie sprzeciwu. Mówimy pani, co musi się stać. Głosuje pani tak, jak potrzebujemy, a wszyscy na tym skorzystają. Pani nie. I cóż, pozwolił, by groźba zawisła w powietrzu. Wtedy Krupa odezwała się po raz pierwszy. Przepraszam, powiedziała, jej głos spokojny, ale stanowczy. Myślę, że zaszło jakieś nieporozumienie co do tego, dlaczego tu jestem. Przyszłam, żeby omówić politykę, która pomaga ludziom z mojego okręgu. Nie przyszłam, żeby przyjmować od nikogo rozkazy. W pokoju zapadła cisza. Byli to ludzie przyzwyczajeni do stawiania na swoim poprzez presję finansową i wpływy polityczne. Nie byli przyzwyczajeni do bycia kwestionowanymi, zwłaszcza przez kogoś, kogo uważali za niższego od siebie w strukturze władzy. Balcerowicz pochylił się, jego oczy zwęziły się. Pani poseł, nie sądzę, żeby pani rozumiała, w jakiej sytuacji się pani znajduje. Mamy władzę, by tworzyć lub niszczyć kariery polityczne. Możemy finansować kontrkandydatów w prawyborach, którzy będą bardziej skłonni do współpracy. Możemy kierować zasoby z dala od pani regionu. Możemy bardzo utrudnić pani życie. Dołączyła inna wpływowa postać, jego głos ociekał pobłażliwością. Czy pani ma pojęcie, ile kapitału politycznego i wpływu wydaliśmy na to, żeby tacy ludzie jak pani zostali wybrani? Jest nam pani winna. To nie jest demokracja, w której pani może głosować zgodnie z sumieniem. To jest biznes. Krupa poczuła, jak zaciska jej się szczęka. Ci mężczyźni otwarcie przyznawali, że kupili i opłacili wybranych urzędników, tak jakby była jakimś pracownikiem. Traktowali Sejm Rzeczypospolitej Polskiej jak swój osobisty zarząd. Chyba dobrze rozumiem, powiedziała Krupa. Jej głos lekko podniósł się. Mówi pan, że ponieważ wydaliście pieniądze i wpłynęliście na wybory, teraz jesteście właścicielami przedstawicieli, którzy wygrali te wybory? Myśli pan, że może pan mi po prostu rozkazywać, jakbym pracowała dla pana? Napięcie w pokoju było elektryczne. Kilku magnatów wymieniło spojrzenia, wyraźnie zaskoczonych, że ich zwykłe taktyki zastraszania nie działają. Wtedy Balcerowicz całkowicie stracił panowanie nad sobą. Uderzył dłonią w stół, jego twarz zaczerwieniła się ze złości. Ty niewdzięczna mała nikt, krzyknął. Jego opanowanie całkowicie pękło. Czy ty wiesz, z kim rozmawiasz? Projektowałem reformy narodowe, które wdrażały rządy. Restrukturyzowałem całe państwowe branże. Wpłynąłem na więcej decyzji politycznych, niż możesz sobie wyobrazić. Jego głos odbijał się od ścian penthouse'u, gdy kontynuował swój tyradę. Jesteś nikim. Osobą publiczną, która miała szczęście i wygrała wybory. Mogę zakończyć twoją karierę jednym telefonem. Mogę dopilnować, żebyś nigdy więcej nie wygrała wyborów, dopóki żyjesz. Przemiana Balcerowicza była szokująca. Człowiek, który starannie pielęgnował publiczny wizerunek jako rozważny reformator i wizjoner gospodarczy, całkowicie zrzucił maskę. Jego twarz była wykrzywiona w gniewie, ślina leciała mu z ust, gdy krzyczał. Inni magnaci w pokoju nigdy nie widzieli, by tak tracił kontrolę, a kilku wyglądało na szczerze zaniepokojonych tym, co widzą. Myślisz, że rozumiesz władzę? Kontynuował Balcerowicz, jego głos teraz ochrypły, ale wciąż pełen jadu. Zaprojektowałem transformację tego narodu. Wpłynąłem na politykę Narodowego Banku. Ukształtowałem legislację poprzez moje rekomendacje ekspertów. Rządy konsultują się ze mną przed podjęciem ważnych decyzji. A ty nic nieznacząca mała nikt, myślisz, że możesz przeciwstawić się mnie?
Chodził teraz trzęsącymi się rękami, oskarżycielsko wskazując na Krupę każdym słowem. Starannie kontrolowana postawa, która sprawiała, że był postrachem w kręgach politycznych i finansowych na całym świecie, całkowicie wyparowała, zastąpiona surową arogancją kogoś, komu nikt ważny nigdy nie powiedział nie. Mam doradców, którzy wpływają na ministerstwa w dziesiątkach miast. Mam ekspertów, którzy kształtują raporty ekonomiczne na podstawie moich rekomendacji. Wpływam na wybór kluczowych stanowisk ekonomicznych. A ty myślisz, że twój mały głos w Sejmie ma znaczenie w porównaniu z tym? Potentat technologiczny nerwowo poruszył się w swoim krześle, zdając sobie sprawę, że Balcerowicz ujawnia o wiele więcej niż powinien. Przed kimkolwiek, a co dopiero przed kimś, kto mógł nagrywać. Ale Balcerowiczowi nie zależało już na strategii ani dyskrecji. Jego legendarna samokontrola całkowicie pękła. Będziesz głosować tak, jak ci powiemy, kontynuował krzycząc Balcerowicz, jego gniew narastał. Będziesz wspierać nasz program. Będziesz pamiętać, kto naprawdę rządzi tym krajem. To nie wyborcy, ty naiwna głupcze. To my. My decydujemy, co dzieje się w Polsce. My wybieramy, które prawa przechodzą. My decydujemy, którzy politycy odnoszą sukces, a którzy znikają w niebyt. Ponownie uderzył pięścią w stół, powodując przewrócenie kilku szklanek z wodą. Dźwięk odbił się echem po penthouse'ie jak strzał z pistoletu. Jesteś tylko służącą, marionetką i będziesz tańczyć, gdy pociągniemy za twoje sznurki, albo je przetniemy i patrzymy, jak upadasz. Tytan finansów na drugim końcu stołu w końcu odzyskał głos. Leszek, może powinieneś się zamknąć, Balcerowicz krzyknął, odwracając się do niego. Ta mała dziewczynka musi dokładnie zrozumieć, jak bezsilna jest. Musi się nauczyć, że demokracja to bajka, którą opowiadamy masom, podczas gdy my podejmujemy prawdziwe decyzje. W pokoju zapanowała martwa cisza. Wszyscy patrzyli na Krupę, czekając, jak zareaguje na ten słowny atak jednego z najpotężniejszych ludzi w Polsce. Krupa siedziała cicho przez chwilę, pozwalając słowom Balcerowicza zawisnąć w powietrzu. Serce jej biło, ale twarz pozostawała spokojna. Miała do czynienia z tyranami wcześniej w debatach publicznych, w wystąpieniach medialnych, na spotkaniach społecznych, ale nigdy nie spotkała kogoś, kto tak otwarcie okazywałby swoją pogardę dla polskiej demokracji. Potem powoli wstała. Joanna Krupa wstała z krzesła z cichą godnością, która uczyniła ją szanowanym adwokatem i osobą publiczną na długo przed tym, zanim kandydowała do Sejmu. W pokoju panowała taka cisza, że słychać było szum klimatyzacji w tle. Balcerowicz wciąż stał, jego twarz czerwona ze złości, wyraźnie oczekując przeprosin lub poddania się. Zamiast tego Krupa spojrzała mu prosto w oczy i zaczęła mówić. Panie Balcerowicz, powiedziała, jej głos był spokojny i wyraźny. Dziękuję za to, że w końcu pokazał pan swoje prawdziwe oblicze. Przez lata ludzie zastanawiali się, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami, gdy potężne postacie spotykają się z wybranymi urzędnikami. Teraz wiem, a wkrótce dowie się o tym naród polski. Wyraz twarzy Balcerowicza zmienił się ze złości na zdumienie. O czym pani mówi? Zażądał. Krupa sięgnęła do kieszeni marynarki i wyciągnęła małe urządzenie nagrywające. Mówię o tym, powiedziała, trzymając je, aby wszyscy mogli zobaczyć. Mówię o tym, że nagrałam każde słowo, które pan właśnie powiedział, każdą groźbę, każde przyznanie się, każdy moment, w którym pan ujawnił, że uważa pan, że jest pan właścicielem Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. W pokoju wybuchł chaos. Kilku magnatów poderwało się na nogi, krzycząc jeden przez drugiego. Potentat technologiczny, który początkowo groził, gorączkowo sięgał po telefon. Inny żądał, aby Krupa oddała nagranie, ale Balcerowicz całkowicie zbladł. Po raz pierwszy na spotkaniu wyglądał na szczerze przestraszonego. To nielegalne! Krzyknął jeden z tytanów finansowych. Nagrywanie bez zgody to przestępstwo! Krupa uśmiechnęła się po raz pierwszy od wejścia do pokoju. Właściwie nie. W Polsce obowiązują przepisy dotyczące nagrywania za zgodą jednej strony, a jako osoba publiczna, znająca prawa obywatelskie, wiem dokładnie, co jest legalne, a co nie. Ale doceniam to, że ujawnia pan, że nie tylko próbuje pan korumpować, ale także jest pan ignorantem w kwestii prawa, którym próbuje pan manipulować. Zaczęła iść w stronę drzwi, ale nie skończyła mówić. Chce pan wiedzieć, czego nauczyłam się przez lata mojej działalności, panie Balcerowicz? Nauczyłam się, że kiedy ktoś popełnia przestępstwo, zbiera się dowody. Kiedy ktoś grozi urzędnikowi publicznemu, dokumentuje się to. Kiedy ktoś próbuje kupować i sprzedawać demokrację jak towar, ujawnia się go. Balcerowicz odzyskał głos, ale rozkazujący ton zniknął. Nie możesz tego zrobić, powiedział, jego głos prawie błagalny. Czy rozumiesz, co ryzykujesz? Konsekwencje sprzeciwienia się nam? Krupa odwróciła się, by stawić mu czoła. Dokładnie rozumiem, co ryzykuję. Ryzykuję dezaprobatę grupy wpływowych postaci, które myślą, że mogą kupować i sprzedawać polską demokrację. Ryzykuję gniew ludzi, którzy wierzą, że pieniądze i wpływy dają im prawo do kontrolowania wybranych urzędników. Ryzykuję gniew jednostek, które zapomniały, że w Polsce władza pochodzi od narodu, a nie z kont bankowych czy historycznych dziedzictw. Przerwała, pozwalając swoim słowom wsiąknąć. I wie pan co? Jestem gotowa podjąć to ryzyko, bo tak robią patrioci. Słowo patrioci uderzyło w pokój jak grom z jasnego nieba. Byli to ludzie, którzy przez dziesięciolecia owijali swój program gospodarczy w język postępu i interesu narodowego. Nie byli przyzwyczajeni do kwestionowania ich patriotyzmu przez kogoś, kogo próbowali kupić. Myślisz, że jesteś patriotą?
Prychnął potentat technologiczny. Zniszczysz wszystko, co zbudowaliśmy. Dobrze, odpowiedziała Krupa bez wahania. Jeśli to, co zbudowaliście, wymaga korumpowania wybranych urzędników i kupowania głosów w Sejmie, to zasługuje na zniszczenie. Założyciele tego kraju walczyli o samorządność przeciwko ludziom dokładnie takim jak wy, bogatym elitom, które uważały, że mają prawo kontrolować rząd bez zgody rządzonych. Balcerowicz ściskał oparcie krzesła, jego kostki były białe. Nie masz pojęcia, co wywołujesz, powiedział. Siły, z którymi grasz, są poza twoim rozumieniem. Krupa wróciła do stołu i spojrzała prosto na każdego magnata po kolei. Pozwól mi powiedzieć ci, co wywołuje, panie Balcerowicz. Wywołuje prawdę, wywołuje przejrzystość, wywołuje rewolucyjną ideę, że w Polsce wybrani urzędnicy powinni reprezentować ludzi, którzy na nich głosują, a nie potężne postacie, które próbują ich kupić. Ponownie podniosła urządzenie nagrywające. To małe urządzenie zawiera najbardziej szczerą rozmowę o polskiej polityce, jaka miała miejsce od dziesięcioleci. Zawiera twoje przyznanie się, że wierzysz, że jesteś właścicielem członków Sejmu. Zawiera twoje groźby wobec urzędującego przedstawiciela. Zawiera twoje wyznanie, że uważasz, że wpływ przewyższa demokrację. W pokoju panowała taka cisza, że wszyscy słyszeli ciężki oddech Balcerowicza. Człowiek, który projektował narodowe reformy i wpływał na politykę gospodarczą na całym świecie, stanął w obliczu czegoś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Kogoś, kogo nie można było kupić, zagrozić ani zastraszyć. A oto, co wydarzy się dalej, kontynuowała Krupa. Wyjdę z tego pokoju. Wrócę do Warszawy i wykonam pracę, do której ludzie z mojego okręgu mnie wysłali, reprezentować ich interesy, a nie pańskie. Ponownie ruszyła w stronę drzwi, ale zatrzymała się na ostatnie oświadczenie. Och, i panie Balcerowicz, kiedy powiedział pan, że jestem tylko służącą, miał pan absolutną rację. Jestem służącą, ale służę narodowi polskiemu, a nie potężnym marionetkarzom. Służę Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, a nie pańskiemu kontu bankowemu czy pańskiej ideologii. Służę demokracji, a nie pańskiej oligarchii. Otworzyła drzwi i spojrzała ostatni raz. A jeśli uważa pan, że to czyni mnie małą lub bezsilną, wkrótce dowie się pan, jak wielką siłę może mieć prawda w rękach kogoś, kto nie boi się jej użyć. Kiedy Krupa wyszła, usłyszała za sobą wybuch gniewnych głosów. Balcerowicz krzyczał rozkazy do swoich asystentów. Potentat technologiczny wykonywał gorączkowe telefony. Tytani finansów dyskutowali o zarządzaniu kryzysowym, ale było już za późno. Prawda wyszła na jaw i była w rękach kogoś, kto dokładnie wiedział, co z nią zrobić. 2 godziny później Krupa wróciła do swojego biura w Sejmie, przesyłając nagranie na bezpieczny serwer i przygotowując najważniejsze przemówienie w swojej karierze politycznej. Ale nie pracowała sama. Wieść o tym, co wydarzyło się w penthouse'ie, jakoś wyciekła, a w jej biurze panował zgiełk. Eksperci prawa konstytucyjnego zaoferowali swoje usługi, aby zapewnić legalną dopuszczalność nagrania. Specjaliści od cyberbezpieczeństwa pomagali chronić jej pliki cyfrowe przed nieuniknionymi próbami hakerskimi, które nadejdą ze strony sieci sojuszników Balcerowicza. Byli agenci wywiadu, teraz pracujący jako prywatni detektywi, oferowali pomoc w weryfikacji autentyczności nagrania i ochronie go przed manipulacją. Co ważniejsze, inni posłowie Sejmu, a nawet senatorowie, cicho kontaktowali się, aby podzielić się własnymi doświadczeniami z kampaniami nacisków ze strony potężnych postaci. Senator Anna Nowak ze Śląska zadzwoniła, aby opisać podobne spotkanie, w którym uczestniczyła 6 miesięcy wcześniej, gdzie magnaci przemysłowi domagali się, aby głosowała przeciwko ustawie o ochronie środowiska. Poseł Piotr Kowalski z Krakowa opowiedział historię o deweloperach, którzy grozili zniszczeniem gospodarki jego okręgu, jeśli nie poprze ich projektów. Każda rozmowa ujawniała kolejny element układanki. Ukryty system kontrolujący polską politykę. To nie były pojedyncze incydenty ani przypadkowe przykłady bogatych jednostek próbujących wpływać na politykę. Były to elementy skoordynowanych, systematycznych działań mających na celu przekształcenie polskiej demokracji w plutokrację, gdzie wybrani urzędnicy służyli na rozkaz swoich finansowych sponsorów, a nie swoich wyborców. Krupa zdała sobie sprawę, że dysponuje czymś więcej niż tylko dowodami z jednego skorumpowanego spotkania. Trzymała klucz do ujawnienia całej sieci korupcji, która rozciągała się na wiele regionów, angażując dziesiątki wybranych urzędników i reprezentując miliardy złotych nielegalnego wpływu. Kiedy przygotowywała się do konferencji prasowej, która zmieni wszystko, Krupa zastanawiała się nad ironią sytuacji. Balcerowicz i jego sojusznicy zaprosili ją na to spotkanie, wierząc, że mogą dodać kolejnego polityka do swojej kolekcji zakupionych przedstawicieli. Zamiast tego wręczyli jej dowody, których potrzebowała, aby zacząć demontować cały swój system korupcji. Następny ranek przyniesie chaos, bitwy prawne i polityczne zawirowania, które zmienią polską demokrację. Ale dziś wieczorem, w swoim biurze, otoczona sojusznikami i dowodami, Joanna Krupa poczuła coś, czego nie doświadczyła od wejścia do polityki. Nadzieję, że system faktycznie może zostać naprawiony. Trzęsienie ziemi, które nastąpiło po konfrontacji Joanny Krupy z Leszkiem Balcerowiczem i jego potężnymi sojusznikami, szybko odbiło się echem na polskiej scenie politycznej. W ciągu 24 godzin od jej powrotu do Warszawy Krupa dokonała czegoś bezprecedensowego w nowoczesnej polityce. Całkowicie ujawniła ukryty system, który kontrolował polską demokrację przez dziesięciolecia. Pierwsza fala uderzeniowa nastąpiła, gdy Krupa zwołała konferencję prasową następnego ranka. Stojąc za mównicą w budynku Sejmu z polską flagą widocznie umieszczoną za nią, ogłosiła coś, co wywołało wstrząsy w establishment polityczny. Wczoraj zostałam zaproszona na coś, co, jak mi powiedziano, będzie dyskusją polityczną, zaczęła, jej głos spokojny, ale zdecydowany. Zamiast tego znalazłam się w pokoju z jednymi z najbardziej wpływowych ludzi w Polsce, którzy poinformowali mnie, że oczekują kontroli nad moimi głosami w Sejmie, ponieważ wydali pieniądze i wpłynęli na wybory. Zebrani reporterzy pochylili się, czując, że za chwilę będą świadkami czegoś historycznego.
To, czego doświadczyłam, nie było lobbowaniem. Nie była to dyskusja polityczna. Była to bezpośrednia próba zakupu posła do Sejmu jak towaru, a ja mam nagranie, aby to udowodnić. Sala prasowa wybuchła chaosem. Reporterzy krzyczeli pytania, migały flesze aparatów, a gdzieś w Warszawie Leszek Balcerowicz obserwował, jak jego starannie zbudowany wizerunek publiczny rozpada się w czasie rzeczywistym. Ale Krupa nie skończyła. Odtworzyła wybrane fragmenty nagrania, starannie zredagowane, aby chronić się prawnie, jednocześnie ujawniając najbardziej szkodliwe przyznania. Głos Balcerowicza wypełnił pokój, gdy krzyczał o kształtowaniu rządów i posiadaniu wybranych urzędników, groźby potentata technologicznego dotyczące utrudniania jej życia. Mimowolne przyznanie się tytana finansowego, że uważali członków Sejmu za pracowników, których kupili. W ciągu kilku godzin historia eksplodowała w mediach społecznościowych. Hashtag ujawnione, exposed, był trendem w całym kraju, a miliony Polaków udostępniały klipy i domagały się dochodzeń. Konserwatywni komentatorzy nazwali to dymiącym pistoletem, który dowodził ich długotrwałych oskarżeń o wpływy elit. Liberalni politycy znaleźli się w niemożliwej sytuacji, broniąc tego, co nie do obrony, lub łamiąc szeregi z ich głównymi zwolennikami. Reakcja Balcerowicza i jego sojuszników była szybka i przewidywalna. W ciągu kilku godzin od konferencji prasowej zespół wysoko postawionych prawników złożył pozew, twierdząc, że nagranie jest nielegalne i domagając się jego usunięcia. Sam Balcerowicz wydał oświadczenie za pośrednictwem swojej fundacji, nazywając działania Krupy niebezpiecznym atakiem na prywatny dyskurs polityczny i twierdząc, że jego słowa zostały wyrwane z kontekstu, ale szkody już zostały wyrządzone. Naród polski usłyszał z jego własnych ust, co Leszek Balcerowicz naprawdę myślał o ich demokracji. Słuchali, jak krzyczał o wpływach na członków Sejmu. Byli świadkami jego całkowitej pogardy dla idei, że wybrani urzędnicy powinni reprezentować swoich wyborców, a nie swoich darczyńców. Polityczne konsekwencje były natychmiastowe i poważne. Trzej posłowie do Sejmu, którzy otrzymali znaczne finansowanie od organizacji powiązanych z Balcerowiczem, wydali oświadczenia dystansujące się od jego komentarzy. Komisja Senacka ogłosiła, że zbada nadmierny wpływ w polskich wyborach. Prokuratura Generalna wszczęła wstępne dochodzenie w sprawie potencjalnych naruszeń federalnych przepisów dotyczących korupcji i łapownictwa. Ale być może najważniejsza reakcja nadeszła z nieoczekiwanego źródła. Inni posłowie do Sejmu, którzy mieli własne historie o naciskach ze strony potężnych darczyńców. 2 dni po konferencji prasowej Krupy poseł Jan Nowak z Poznania zwołał własną konferencję prasową. Odwaga pani poseł Krupy zainspirowała mnie do opowiedzenia mojej własnej historii, powiedział. 6 miesięcy temu zostałem zaproszony na podobne spotkanie z potentatami technologicznymi, którzy domagali się, abym poparł legislację, która przyniosłaby korzyści ich firmom. Kiedy odmówiłem, zagrozili, że sfinansują mojego kontrkandydata w prawyborach. W ciągu tygodnia kilkunastu posłów do Sejmu z obu partii zgłosiło się z podobnymi historiami. Wyłaniający się obraz był druzgocący. Systematyczne wysiłki najbogatszych i najbardziej wpływowych Polaków, aby kupić lojalność wybranych urzędników poprzez połączenie datków na kampanię i bezpośrednich gróźb. Relacje medialne były czymś niespotykanym w nowoczesnej polskiej polityce. Tradycyjne media były zmuszone do relacjonowania historii, która ujawniła sam system wpływów elit, którego od dawna były częścią. Konserwatywne media wychwalały Krupę jako bohaterkę, która ujawniła korupcję establishmentu. Liberalne media zmagały się z obroną wpływowych postaci gospodarczych, jednocześnie utrzymując swoją wiarygodność u swoich odbiorców. Międzynarodowe relacje były równie intensywne. Organizacje informacyjne na całym świecie podjęły historię jako dowód polskiej korupcji politycznej. Aktywiści demokratyczni w innych krajach wskazywali na nagrania jako dowód, że Polska stała się oligarchią przebraną za demokrację. Wpływ na Balcerowicza osobiście był dewastujący. Przez dziesięciolecia działał za pośrednictwem złożonej sieci fundacji i think tanków, wpływając na wybory i politykę. Jego wizerunek publiczny był starannie zarządzany przez zespół specjalistów od public relations, którzy przedstawiali go jako rozważnego reformatora oddanego gospodarce rynkowej i prawom człowieka. Ale nagranie Krupy ujawniło człowieka stojącego za starannie stworzonym wizerunkiem. Świat usłyszał, jak krzyczał o kształtowaniu rządów i wpływaniu na polityków. Słuchali jego całkowitej pogardy dla procesu demokratycznego. Maska została zerwana, a to, co było pod nią, było brzydkie. Konsekwencje finansowe dla Balcerowicza były natychmiastowe. Kilka uniwersytetów ogłosiło, że nie będzie już przyjmować darowizn od jego fundacji. Międzynarodowe organizacje gospodarcze zdystansowały się od jego finansowania. Trzy kraje wszczęły dochodzenia w sprawie jego działalności politycznej w swoich granicach. Co ważniejsze, jego wpływ na polską politykę został trwale uszkodzony. Politycy, którzy kiedyś chętnie akceptowali jego wsparcie, teraz stali się toksyczni dla wyborców, którzy słyszeli nagrania. Nazwisko Balcerowicz, kiedyś szeptane z szacunkiem w kręgach politycznych i gospodarczych, stało się polityczną trucizną. Jednak najważniejszy wpływ wywarła sama Joanna Krupa. Z dnia na dzień stała się najsłynniejszą posłanką do Sejmu w Polsce. Jej biuro było zalane prośbami o wywiady od organizacji informacyjnych z całego świata. Zaproszenia do wystąpień napływały od grup obywatelskich, uniwersytetów i organizacji politycznych z całego kraju. Co ważniejsze, do jej kasy kampanijnej zaczęły napływać drobne datki. Polacy, którzy nigdy o niej nie słyszeli przed konfrontacją z Balcerowiczem, wysyłali datki po 5, 10 i 25 złotych, z notatkami dziękującymi jej za przeciwstawienie się korupcji elit. W ciągu 2 tygodni zebrała więcej pieniędzy od indywidualnych darczyńców, niż większość posłów do Sejmu zbiera w całym cyklu wyborczym. Przesłanie było jasne. Polacy pragnęli polityków, których nie można kupić. 3 tygodnie po konfrontacji Krupa została zaproszona do wystąpienia na połączonym posiedzeniu Sejmu i Senatu, zaszczycie zazwyczaj zarezerwowanym dla zagranicznych głów państw i prezydentów wygłaszających orędzie o stanie państwa. Zaproszenie nadeszło od marszałka Sejmu, który powiedział, że naród polski zasługuje na to, by usłyszeć bezpośrednio od kogoś, kto ujawnił ukryty system, który skorumpował naszą demokrację. Stojąc przed swoimi kolegami w tej samej sali, gdzie prezydenci wypowiadali wojny i ogłaszali traktaty pokojowe, Krupa wygłosiła przemówienie, które wielu obserwatorów porównało do wielkich momentów w polskiej historii parlamentaryzmu. Atmosfera w Izbie była elektryczna. Każde miejsce było wypełnione posłami z obu partii, odkładającymi na bok swoje zwykłe podziały partyjne, aby być świadkami tego historycznego momentu. Galeria powyżej była wypełniona obywatelami, którzy przybyli z całego kraju. Wielu z nich nosiło